Rozdział 19. Zakończenie wyprawy. Już prawie 10 dni wyprawa łowców rajskich ptaków płynęła na łodziach w dół rzeki. Wojenne ognie krajowców, płonące nocami na górskich szczytach, pozostały w dali. Umilkło dudnienie bębnów. 6 długich pirug, połączonych parami za pomocą pomostów z belek, stanowiło teraz flotyllę wyprawy, nad którą na wodzie objął komendę kapitan Nowicki. Mafulu z ochotą przedzierzgnęli się w wioślarzy. Bagaże oraz liczne okazy flory i fauny spoczywały na pomostach pomiędzy łodziami. Tylko dzięki temu biali łowcy mogli wywieźć z głębi kraju swe zbiory, gromadzone przez wiele miesięcy. W walce z Kuku Kuku poległo 5 tragarzy Mafulu, a kilku innych odniosło rany i na jakiś czas utraciło zdolność do dźwigania ładunku. Podróżowanie na łodziach umożliwiało również zapewnienie koniecznych wygód chorej Sali, która bardzo powoli odzyskiwała siły. To też przez cały dzień spoczywała w łodzi na miękkim posłaniu, osłoniętym daszkiem z płatów kory i moskitierą. Na noc rozkładano dla niej namiot na lądzie. Tomek wszystkie wolne chwile spędzał przy swej żonie. Właśnie siedział na pomoście naprzeciwko jej posłania i mówił: Już niedługo dopłyniemy do morskiego wybrzeża. Jeśli naprawdę znajdujemy się w Purari, wkrótce będziemy w Port Moresby. Tam znajdziesz odpowiednią opiekę lekarską i skończą się nasze kłopoty. Przeze mnie musieliście przerwać łowy, markotnie zauważyła Sali. Nie powinnaś tak myśleć, zaprzeczył Tomek. Wprawdzie bardzo obawialiśmy się o ciebie, ale przede wszystkim wroga postawa krajowców zmusiła nas do przyspieszenia odwrotu. Mówisz tak, żeby mnie pocieszyć, nie dowierzała Sali. Nie rozumuj dziecinnie, moja droga. Przecież sama widzisz, jakie warunki panują w Nowej Gwinei. W głębi wyspy krajowcy wciąż jeszcze żyją na poziomie epoki kamienia łupanego, a ich wiedza o świecie i różnych zjawiskach w ogóle się nie rozwija. Ludzie ci nie znają wymiaru czasu, nie umieją liczyć, wierzą w duchy i boją się wszystkiego, co dla nich jest niezrozumiałe. W tej sytuacji przemożną rolę odgrywają tu przebiegli czarownicy, którzy zazdrośnie strzegą swoich wpływów. Oni też ustawicznie podburzali krajowców przeciwko nam. Może masz rację, przecież ukąszenie przez jadowitego węża zostało spowodowane przez czarownika. Trochę mi lepiej, gdy wiem, że to nie tylko z mojej winy wyprawa musiała zawrócić z drogi, wtrąciła Sali. Czarownicy rozpuszczali wieści, że zaklinamy dusze wojowników w martwe rajskie ptaki, aby móc je potem dręczyć, mówił Tomek. Nawet podczas naszego pobytu na wyspie ci szarlatani judzili Bena Bena, aby przestali nam pomagać. Tomi, nic mi o tym nie wspominaliście, zdumiała się Sali. Byłaś zbyt osłabiona, nie chcieliśmy cię martwić, wyjaśnił Tomek. Dlaczego czarownicy podburzali przeciwko nam Bena Bena? Przecież pomogliśmy im w walce z Kuku Kuku.
Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Wkrótce przed naszym odpłynięciem z wyspy pan Bentley poszedł trochę pomyszkować po dżungli. Wtedy właśnie natrafił na nieznany, oryginalny okaz orchidei. Jej korzenie, tak jak azjatyckiego żeńszenia, przypominały kształtem miniaturową sylwetkę człowieka. Pan Bentley, zachwycony swym odkryciem, chciał zabrać tę orchideę. Jednak towarzyszący mu Bena Bena gwałtownie zaprotestowali, a nawet usiłowali grozić. Okazało się, że kwiaty te są uważane przez krajowców za talizman o niezwykłej mocy i służą im do czarodziejskich praktyk. Oni sądzą, że w korzeniach tej orchidei znajdują się pożarci przez kwiat ludzie. Ależ to wierutna bzdura, oburzyła się Sally. No oczywiście. Niemniej pan Bentley musiał zrezygnować z zabrania wspaniałego kwiatu. Wielka szkoda. Byłby to nie lada sukces. Nie martw się, kochana, ciszej rzekł młodzieniec. Następnego dnia pan Bentley ze Smugą wyprawili się potajemnie do dżungli i przynieśli tę orchideę. Obecnie znajduje się ona pod osobistą opieką pana Bentleya, który transportuje ją w koszu z łyka wyłożonym wilgotnym mchem. Oby tylko udało się ją przewieźć do Sydney. Pan Bentley jest dobrej myśli. Właśnie ze względu na kilka odmian żywych orchidei musimy tak często urządzać postoje. One żywią się jakimiś grzybkami, których pan Bentley stale poszukuje. A ja myślałam, że to ze względu na mnie stale przybijamy do brzegu, powiedziała Sally przekornie, uśmiechając się do Tomka. Teraz wiesz prawdę i nie kłopocz się więcej. Sally jeszcze raz się uśmiechnęła, a po chwili znów zagadnęła. Czy odważyłbyś się osiedlić w tym kraju? Myślę, że trudno byłoby białemu człowiekowi zżyć się z tak prymitywnymi ludźmi. Nie wiem, czy potrafiłbym zdobyć się na to, lecz słyszałem o Polaku, który niemal 27 lat spędził wśród mieszkańców Oceanii, odparł Tomek. Jak on się nazywał? Zaciekawiła się Sally. To był Jan Kubary, jeden z najlepszych znawców ludów Oceanii. Opowiedz o nim. Był to niepospolity człowiek. Posiadał rzadki dar zjednywania sobie zaufania u krajowców. Nie mieli przed nim żadnych tajemnic. To też dokładnie poznał ich obyczaje. Traktowali go jak brata, ponieważ ożenił się z dziewczyną z wyspy Palau i miał z nią córkę. Podróżowali po Melanezji, Mikronezji i Polinezji, badając także sam Ocean Spokojny. Jego ulubionym miejscem pobytu, do którego wciąż powracał, była wyspa Ponape w archipelagu wschodnich Karolin. Na Ponape posiadał w Mpenpe pracownię naukową. Wiele czasu poświęcał krajowcom, wychowywał ich i uczył. Nic więc dziwnego, że otaczali go szczerym szacunkiem. Przez pewien czas przebywał na wyspie Nowa Brytania, a potem na Nowej Gwinei w porcie Konstantego, nazwanego tak przez Rosjanina Mikłucho Makłaja, o którym opowiadała nam Natasza. Jak więc widzisz, można zżyć się z krajowcami i czuć się wśród nich jak wśród swoich. Donośne rozkazy kapitana Nowickiego przerwały rozmowę. Łodzie zaczęły się przybliżać do brzegu. Wśród kęp drzew rozsianych po sawannie widać było unoszące się dymy ognisk. To też zaledwie dopłynęli do lądu, Smuga przywołał Tomka oraz kilku mafulu uzbrojonych w karabiny, po czym razem z Dingiem wyruszyli w kierunku wioski.
Musieli zdobyć świeże prowianty. Dingo, trzymany przez Tomka krótko na smyczy, wciąż zdradzał niepokój. Widząc to, Smuga uważnie rozglądał się po sawannie, porosłej wysoką trawą kunai. Po jakimś czasie upewnił się w swych domysłach i szepnął do Tomka. Jesteśmy śledzeni przez krajowców ukrytych w trawie, którzy wciąż cofają się przed nami. Miejmy się na baczności, wioska już blisko, odparł Tomek. Oddaj dinga Ajnuku, a sam trzymaj broń w pogotowiu, polecił Smuga. Zaledwie około 200 metrów dzieliło ich od wioski otoczonej bambusową palisadą, gdy tuż przed nimi wyrosło kilkudziesięciu wojowników. Nałożone na cięciwy łuków strzały nie wróżyły nic dobrego. Smuga usiadł na ziemi i polecił uczynić to samo swoim towarzyszom. Położył przed sobą tarczę jednego z mafulu i na niej zaczął rozkładać dary. Były to dwa lusterka, scyzoryk, tytoń i sól. Ruchem ręki poprosił krajowców, aby zbliżyli się po nie, a sam zapalił fajkę. Wojownicy naradzali się po cichu. Dopiero po długiej chwili jeden z nich podszedł do tarczy. Nie okazał zdumienia ani strachu na widok lusterek i scyzoryka. Z zachowania jego widać było od razu, że zna ich zastosowanie. Zaledwie zerknął na sól i tytoń, tak bardzo pożądane w wielu okolicach wyspy. Niezdecydowany stał nad tarczą. Smuga położył na niej stalowy nóż i siekierę. Tutaj już byli przed nami biali ludzie, szepnął do Tomka. Krajowiec, ujrzawszy nowe cenne dary, zdjął strzałę z cięciwy łuku i odłożył broń na ziemię. Przykucnął przed tarczą. Gardłowym głosem zawołał coś do wojowników stojących za nim. Opuścili łuki i dzidy, po czym zbliżyli się do białych podróżników. Smuga poczęstował ich tytoniem. Przy pomocy Ajnuku rozpoczął pertraktację. Tomek nieznacznie obserwował obcych wojowników. Większość z nich nosiła na kosmyku włosów po prawej stronie czoła niezbyt duże, kamienne krążki. Tomek już wiedział, co to oznacza. Taką odznakę mógł posiadać jedynie wojownik, który własnoręcznie zabił wroga i uciął mu głowę. Tomek skorzystał z okazji, gdy Ajnuku tłumaczył wojownikom słowa Smugi i szepnął. Oni noszą odznaki łowców głów. Spostrzegłem to, cicho odparł Smuga. Dobra to w tej chwili dla nas wiadomość. Pamiętasz relację Bentleya? Tomek potaknął ruchem głowy. Doskonale przypominał sobie opowiadania Bentleya o ostatnich wyprawach innych podróżników w okolice Purari. Właśnie w okolicach tej rzeki łowcy głów mieli nosić kamienne krążki na czole. Oznaczało to, że wyprawa płynie po rzece Purari, a więc znajduje się na dobrej drodze. Po długiej naradzie krajowcy zgodzili się wprowadzić podróżników do swej wioski, aby mogli porozmawiać z naczelnikiem. Zaledwie jednak wkroczyli do niej, zaraz wyłoniły się nowe trudności. Mianowicie naczelnik spał w domu duchów i nikt nie miał odwagi go zbudzić. Papuasi wierzyli, że w czasie snu dusza śpiącego opuszcza ciało i odbywa wędrówki. Według nich marzenia senne były odzwierciedleniem przeżyć duszy podczas tych wędrówek. Dlatego też krajowcy nigdy nie budzili śpiącego, obawiając się, iż dusza może nie zdążyć powrócić do jego ciała.
Wtedy, korzystając z okazji, jakiś zły duch mógłby zamieszkać w ciele zbyt szybko zbudzonego człowieka. Na szczęście dość głośne pertraktacje zakłóciły sen naczelnika, który, hojnie obdarowany przez Smugę, obiecał zaopatrzyć karawanę w produkty spożywcze. Podczas gdy kobiety udały się na poletka po jarzyny, biali podróżnicy rozglądali się po wsi. Naczelnik oraz gromada wojowników postępowali za nimi krok w krok, lecz nie czynili jakichkolwiek przeszkód i chętnie udzielali wyjaśnień. Na skraju wioski stało kilka klatek zrobionych z bambusowych prętów. Zaintrygowani podróżnicy zbliżyli się ku nim. W klatkach tych, zwanych kazuawari, zamknięte były żywe kazuary. Sprawiały one godny pożałowania widok. Zbyt małe i ciasne klatki w stosunku do rozmiarów olbrzymich ptaków uniemożliwiały im nawet położenie się na podłodze zbudowanej z wąskich bambusowych drążków. To też ptaki jedynie przestępowały z nogi na nogę, ślizgając się na wygładzonych drążkach. Potwornie zniekształcone pazury nóg najlepiej świadczyły o męczarniach, jakie przechodziły. Podróżnicy domyślili się, że krajowcy hodowali ptaki dla mięsa oraz piór, którymi zdobili swe głowy, część ptaków bowiem pozbawiona była upierzenia i połyskiwała nagą skórą. Obok klatek z dorosłymi ptakami krążyły dwa małe kazuary, grzebiąc w odpadkach za pożywieniem. Tomek zaledwie ujrzał małe, śmieszne ptaki, natychmiast odezwał się do Smugi. Proszę pana, może krajowcy zgodziliby się sprzedać nam te dwa młode kazuary? Chciałbym ofiarować je Sali. Podobno małe kazuary przyzwyczajają się łatwo do człowieka i chodzą za nim jak psiaki. Smuga obrzucił wzrokiem pisklęta opierzone szarożółtym puchem z ciemnymi pręgami. Dobry pomysł, odparł. Spróbuję. Za trzy naszyjniki szklanych paciorków Tomek stał się właścicielem dwóch małych kazuarów oraz dwóch bambusowych klatek. Naczelnik, rozochocony różnymi upominkami, wydał swym wojownikom jakiś rozkaz. Po chwili przyprowadzili dwa rudawe, mocno utuczone psy. Naczelnik ofiarował je podróżnikom, tłumacząc się, iż świń ma zbyt mało, aby mógł się nimi dzielić. Mafulu z zadowoleniem przyjęli ten dar. Papuasi bowiem w niektórych okręgach wyspy specjalnie trzymali i tuczyli rybami oraz ptakami sfory psów, zabijając je później na uczty szczepowe. Kobiety pojawiły się z siatkami napełnionymi warzywami, lecz naczelnik nie chciał jeszcze wypuścić z wioski podróżników, zanim nie wypalą z nim fajki w domu duchów. Smuga rad nie rad musiał na to przystać. Prowadząc gości do zbiorczego domu, naczelnik przystanął przed swoją chatą. Siedziała przed nią jego żona, która jedną piersią karmiła niemowlę, a drugą prosiaka. Naczelnik z dumą wskazał na prosie. Zapewne chciał się pochwalić zamożnością.
Smuga z Tomkiem wspięli się po drabinie na platformę domu duchów. Weszli do środka w towarzystwie czarownika, naczelnika i kilku wojowników. Usiedli na podłodze, na matach wzdłuż rowka z płonącym ogniskiem. Naczelnik wolno nabijał fajkę tytoniem. Ściany domu duchów ozdobione były trofeami wojennymi. Poczesne miejsce zajmowały nagie czaszki ludzkie, jak i całe głowy pokryte skórą, do złudzenia przypominające głowy żywych ludzi. Tomek z zapartym tchem zerkał na straszliwe trofea. Naraz czoło jego pokryło się kropelkami potu. Pobladł. Bliski omdlenia z trudem wydobył głos z krtani. Głowa herszta piratów, wyjąkał. Smuga spojrzał na ścianę, w którą Tomek wlepił wzrok. Na krótką chwilę znieruchomiał. Potem mruknął po polsku. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. A więc spotkaliśmy się jeszcze raz, tak jak sobie tego życzył. Szkoda, że Nowicki nie może go ujrzeć. Krajowcy byli niezmiernie radzi z wrażenia, jakie wywarła na białych podróżnikach głowa herszta piratów. Można było nawet mniemać, że specjalnie w tym celu zaprosili ich do domu duchów. Czarownik bowiem podniósł się, zdjął tę głowę ze ściany i podał ją Smudze. Tomek szybko przymknął powieki. Obawiał się, że zemdleje. Smuga jak zwykle doskonale panował nad sobą. Wziął upiorne trofeum do rąk i przyjrzał mu się uważnie. Po raz pierwszy podczas podróży po Nowej Gwinei zobaczył tak po mistrzowsku spreparowaną ludzką głowę. Całą czaszkę pokrywała skóra z uwłosieniem. Wyraz martwej twarzy nie utracił naturalnego podobieństwa. Opuszczone powieki sprawiały wrażenie, że herszt piratów jest pogrążony we śnie. Smuga przesunął dłonią po jego twarzy. Pod palcami wyczuł miękką wyprawę między kośćmi i skórą, która pozwoliła dzikiemu artyście na odtworzenie właściwych rysów twarzy ofiary. Smuga zwrócił głowę herszta piratów czarownikowi i zapytał, czy nie zechciałby jej odsprzedać. Czarownik stanowczo zaprzeczył. Głowa białego człowieka przedstawiała dla Papuasów wprost bezcenną wartość. Smuga nie zraził się odmową i zaproponował kupno którejś z głów krajowców. Oczy Papuasów zabłyszczały złowrogo. Smuga, jak gdyby nigdy nic, nadmienił, że gotów był ofiarować za głowę białego swój zegarek wydzwaniający godziny. Papuasi nie znali zastosowania czasomierzów, lecz tykanie zegarka i wydzwanianie godzin wszystkich niezmiernie zaintrygowało. Niemniej ostro odmówili odstąpienia głowy. Smuga nie mógł przedłużać pobytu w wiosce. Nastroje Papuasów nieraz ulegały nieoczekiwanym zmianom, to też żegnał teraz gospodarzy i poprzedzany przez kobiety objuczone warzywami ruszył w powrotną drogę. Wkrótce biali podróżnicy zrozumieli, dlaczego mieszkańcy wsi nie entuzjazmowali się ofiarowaną im solą. Nieopodal osiedla natrafili na oryginalną warzelnię. Wydobywano w niej sól z cienkich łodyg rośliny pit-pit, posiadających słonawy smak. Zaintrygowany Smuga zatrzymał się w warzelni, aby poznać miejscowy sposób uzyskiwania soli.
Otóż ścięte łodygi składano w pęczki, które spalano na popiół na rozżarzonych węglach. Następnie popiół gromadzono w korycie wydrążonym w pniu drzewa pandanowego, zaopatrzonym od dołu w filtr z trawy. Woda wlewana do pnia koryta wypłukiwała sól mineralną i razem z nią ściekała do bambusowych naczyń ustawionych pod korytem. Potem naczynia te podgrzewano, aby woda wyparowała i na ich dnie pozostawał osad brunatnej soli. Tomek, wstrząśnięty widokiem upiornej głowy herszta piratów, niewiele uwagi zwracał na warzelnię, lecz Smuga zanotował pilnie wszystkie szczegóły urządzenia. Po opuszczeniu warzelni Tomek szedł na czele gromady kobiet jako przewodnik. Smuga zamykał pochód. W pobliżu rzeki przechodzili obok pasma krzewów. Naraz ciemna dłoń wychyliła się z zarośli i przytrzymała Smugę za ramię. Smuga błyskawicznie sięgnął dłonią do kolby rewolweru, lecz w tej samej chwili ujrzał czarownika nakazującego mu gestem milczenie. Zaciekawiony wszedł w zarośla. Czarownik bez słowa wepchnął mu pod pachę duży, okrągławy przedmiot owinięty w liście bananowca i palcem wskazał na kieszeń, w której Smuga nosił zegarek. Smuga nieco pobladł i nie odważył się od razu sprawdzić zawartości zawiniątka. Wiedział, że ta makabryczna wymiana handlowa może grozić całej wyprawie i czarownikowi śmiercią. To też bez zbędnych słów wepchnął zegarek w dłoń czarownika i pospieszył za kobietami. Zaledwie przybyli na brzeg rzeki, Smuga natychmiast polecił załadować zapasy jarzyn na łodzie i dał hasło do ruszenia w dalszą drogę. Gdy odbili od brzegu, Wilmowski zapytał: Po co ten pośpiech, Janie, skoro krajowcy przyjęli was życzliwie? Miejsce doskonale nadawałoby się na nocleg. Tak sądzisz? Moim zdaniem trzeba płynąć jak najszybciej. Później wyjaśnię moje postępowanie, odparł Smuga. Wilmowski nie pytał więcej. Zbyt dobrze znał swego przyjaciela. Wierzył w jego doświadczenie. Tego dnia przebyli jeszcze spory szmat drogi. Dopiero tuż przed samym zachodem słońca Smuga pozwolił Nowickiemu na przybicie do brzegu. Gdy już byli po wieczerzy, Smuga poprosił Wilmowskiego, Tomka, Nowickiego i Bentleya na naradę do namiotu. Pytałeś, Andrzeju, dlaczego tak szybko pragnąłem oddalić się od wioski przyjaźnie do nas usposobionych krajowców, zagadnął. Ojcze, to byli... Nie mów nic, krótko ostrzegł Smuga, a zwracając się do Wilmowskiego powiedział: obejrzyj sobie to zawiniątko. Położył na ziemi kulisty przedmiot. Wilmowski ostrożnie odwinął liście i skamieniał jak rażony gromem. Wszyscy zaniemówili. Przy świetle świecy wpatrywali się w straszliwe trofeum. Nowicki pierwszy ochłonął ze zdumienia. A niech mnie wieloryb połknie! Przecież to łepetyna herszta piratów! W jaki sposób pan ją zdobył? Szepnął Tomek. Papuasi przecież nawet nie chcieli słuchać o odstąpieniu głowy.
Czarownik potajemnie dogonił mnie po drodze i dokonaliśmy transakcji. Przed swoimi zapewne wytłumaczy zniknięcie czaszki czarami lub zepchnie całą sprawę na złe duchy, wyjaśnił Smuga. Miałeś rację, nakłaniając do pośpiechu, przyznał Wilmowski. Straszne to. Bentley w milczeniu ocierał pot z czoła. Ha, nabroił ten łotr niemało, rzekł Nowicki. Grzechów jego na pewno nikt by nie spisał nawet na wołowej skórze, ale dostał za swoje. Widocznie wybrał się, jak zapowiadał, na poszukiwanie złota. Ciekawe, co się stało z jego kamratami. Na pewno zjedli ich ludożercy, odparł Wilmowski. I ja tak myślę, potwierdził Smuga. Nie mówmy teraz nikomu o tej głowie. Reszta naszych towarzyszy ujrzy ją dopiero w Sydney. Tak będzie najrozsądniej, przyznał Wilmowski. Przez następnych 8 dni wyprawa wciąż płynęła w dół Purari. Dziewiątego dnia podróżnicy ujrzeli na obydwu brzegach rzeki wymarły las. Jak okiem sięgnąć, wszędzie widniały nagie kikuty pni drzew pozbawionych gałęzi, zbielałe w żarze tropikalnego słońca. W powietrzu unosił się duszący odór zgnilizny. Jedynymi żywymi istotami tego upiornego lasu były olbrzymie kraby, insekty i muszki, które podróżnikom szczególnie dały się we znaki. Cóż to za kataklizm wydarzył się tutaj? Zdziwił się Zbyszek, mimo woli ściszając głos. Dobry to znak dla nas, odparł Smuga. To cmentarzysko lasu mangrowego. Z jakiego powodu wszystkie drzewa umarły? Pytała Natasza. Dlaczego widok zniszczenia ma być dla nas dobrą wróżbą? Drzewa mangrowe potrzebują słonej wody. Gdy morze nieco się cofa, las mangrowy wymiera. Jesteśmy już w pobliżu ujścia rzeki do morza. Zapowiedź Smugi sprawdziła się po 2 dniach. Rzeka płynęła teraz przez ciemnozieloną dżunglę mangrową. Łodzie znów mknęły w naturalnym tunelu zieleni. U stóp splątanych lianami leśnych olbrzymów rozpościerały się trzęsawiska pełne pijawek, jadowitych węży i krokodyli. Po dalszych 2 dniach wypłynęli na otwarte morze. Tomek, uradowany widokiem przeźroczystej wody morskiej, pochylił się do Sali. Kończą się nasze zmartwienia, najdroższa, szepnął. Tak bardzo drżeliśmy wszyscy o twoje życie. Teraz na pewno prędko wyzdrowiejesz. W Port Moresby możemy liczyć na pomoc dobrego lekarza. Sali uśmiechnęła się i nieśmiało cicho zapytała. Wiem, że byłam dla was wielkim ciężarem. Czy teraz, gdy najgorsze już za nami, nie żałujesz, że ożeniłeś się z taką niezdarą? Nie pleć głupstw, kochana sikorko, zgromił ją Tomek, naśladując sposób mówienia kapitana Nowickiego. Naprawdę jesteś dzielną kobietą. Wspaniale panowałaś nad sobą i nam dodawałaś otuchy w krytycznych chwilach. Dumny jestem z takiej żony. Sali przytuliła głowę do ramienia męża, a po chwili znów zapytała. Tommy, czy zabierzesz mnie na następną wyprawę?
A cóż miałbym począć bez ciebie? Odparł pytaniem i zaraz dodał. Ilekroć przebywałem z dala od ciebie, zawsze bardzo tęskniłem i liczyłem dni do naszego ponownego spotkania. Naprawdę? Tomek wzruszony potaknął głową, po czym rzekł. Odtąd zawsze razem będziemy się udawali na wyprawy. Najpierw jednak odpoczniemy przez jakiś czas. Zbiory zgromadzone w Nowej Gwinei umożliwią nam dalsze studia. Obydwoje musimy jeszcze wiele się nauczyć. Dobry fachowiec powinien posiadać rzetelną wiedzę. Poza tym trzeba także zająć się losem Zbyszka i Nataszy. Na pewno masz rację, Tomi. Zawsze podziwiałam twoją silną wolę. Potrafisz godzić pracę zawodową z nauką. Wszyscy to w tobie cenią. Muszę być taka mądra jak ty. Sally umilkła. Oparta o ramię Tomka przymknęła oczy. Może jeszcze wspominała walkę w dżungli i straszliwe okrzyki łowców głów, a może też rozmyślała już o oczekujących ją egzaminach i snuła plany nowych, niezwykłych przygód.